Cześć, nazywam się Rafał, jesteśmy w kolejnym odcinku podcastu LinkedIn Local Katowice. Mam przyjemność teraz rozmawiać z Dominiką Ciechalską, która dzisiaj opowie nam o aplikacji, ale nie byle jakiej, bo aplikacji do networkingu.
Tak, dokładnie. Ja w sumie przyjechałam tutaj, żeby zbadać sobie, jak wygląda samo wydarzenie. I myślę, że to jest idealne miejsce do tego, żeby właśnie wykorzystać naszą aplikację, której zadaniem jest wesprzeć ludzi w networkingu, ale nie tylko na zasadzie, a właściwie w ogóle nie na zasadzie matchowania, ale właściwie na zasadzie szukania połączeń, bo ja wychodzę z założenia, że wszystkich nas coś łączy, chociażby to, że jesteśmy na jednym evencie i aplikacja jest napędzana A I-em. Na bazie profilu, który wypełniamy razem z chatbotem, e, możemy się zeskanować z drugą osobą, która jest na evencie i pokazuje nam ta aplikacja tematy do rozmów, które są dla nas wspólne. Pokazuje nam pytania, na które możemy sobie odpowiedzieć. Czyli odejmuje ten element, który zazwyczaj bywa dość niezręczny, rozmowy o pogodzie, o tym, co robisz zawodowo, tylko prowadzi nas od razu do tego, żeby pozyskać tę wartość z networkingu, z rozmowy, z relacji.
Czyli po prostu ułatwia nam się połączyć. Ten pierwszy kontakt zazwyczaj jest dosyć ciężki, przełamać tą barierę, odważyć się do kogoś zagadać, pomaga właśnie w tym.
Tak. Dokładnie pomaga w tym i pomaga ym, szybciej dotrzeć do momentu, w którym powiemy same here, czyli o kurczę, ty też tak masz, co wzmaga jakby to, to, to budowanie relacji. Jak my wiemy, że ktoś ma tak samo jak my, albo że gdzieś robi coś podobnego, ym, to łatwiej jest nam później nawet taką biznesową relację rozwinąć. My tak działamy jako, lu- jako ludzie na bazie tego, że lubimy pracować, ym, współpracować z ludźmi, którzy są do nas dość podobni. Yy, I łatwiej jest później przejść na te tematy biznesowe, które też się mogą pojawić w tych pytaniach zasugerowanych przez A I. Wszystko zależy, co znajdzie w profilu.
Okej, te pytania właśnie są ba- bardziej takimi pytaniami prywatnymi, na zasadzie o, ja też jeżdżę na nartach albo też y, kajtuję, czy to jest bardziej na zasadzie potrzebuję aktualnie dostawcy takiej usługi, e, o, a ty, a właśnie to robisz.
Wiesz co, na początku jest tak, że pokazuje nam, e, słuchaj, widzę, że łączy was to i to. E, nie wiem, ty, ty robisz to, ty robisz to. Zadajcie sobie pytanie, co, by, co dla was na przykład jest najważniejsze w, nie wiem, programowaniu, jeśli spotka się dwóch programistów, nie? Albo z jakich technologii korzystacie najczęściej? A jeżeli spotkałabym się ja jako na przykład e, powiedzmy liderka generalnie, osoba zarządzająca ludźmi z programistą, to najprawdopodobniej zapytałoby mnie, Zapytałoby nas o to, w jaki sposób możecie to połączyć, albo na przykład co ty z programistycznego świata mógłbyś przekazać mi, żebym lepiej zarządzała ludźmi, nie? Na przykład.
Mhm.
Więc to zadaje trochę takie abstrakcyjne pytania, na które sami w pierwszym momencie na pewno byśmy ich nie zadali, nie? Ale może być też tak, że szuka takich rzeczy, jak ty jeździsz na kajcie i ja też.
Okej.
I to jest dobry wstęp do, do rozmowy. Natomiast wszystko zależy od tego, co znajdzie się właśnie w samym tym profilu, co my będziemy chci- czym będziemy się chcieli podzielić po prostu, nie?
Super. I rozumiem, że taką aplikację można e, użyć na dowolnym evencie tak naprawdę.
To jest tak, że my tą aplikację udostępniamy dla organizatorów e, konferencji. Każda, każdy organizator po tym, jak jakby gdzieś tam z nami będzie po, po rozpoczęciu tej współpracy, dostaje unikalny kod Q R do swojego wydarzenia i jakby yy, na bazie tego po prostu ta aplikacja działa tylko dla danego wydarzenia. Więc to nie jest dostępne dla każdego użytkownika, niezależnie czy jest na evencie, czy go nie ma, tylko dla tych, którzy biorą udział w tym evencie i organizator ma ochotę, żeby wesprzeć swój event o wartościowy networking.
Czy masz w sumie jakiś zło- jakąś jeszcze złotą myśl, jeżeli chodzi o networking, z którą chcielibyśmy zostawić widza?
Wiesz co, ja mam taką złotą myśl, że ja nie jestem mistrzynią networkingu i zazwyczaj mam problem z tym, żeby wbić się w jakąś y, grupkę i myślę sobie, że dobrze jest się zastanowić czasami nad tym, czy rzeczywiście technologia odbiera tę tą możliwość nawiązywania ludzkich relacji, czy może też je wspierać, tak jak w naszym przypadku, nie? I żeby czasami szukać rozwiązań nawet y, w czacie G P T, co mam zrobić, żeby wbić się w grupkę. To czasami też y, ułatwia, jeżeli nie mamy akurat na wydarzeniu y, aplikacji takiej jak nasza, czyli Same Here.
Gdzie można was znaleźć?
Y, można nas znaleźć na LinkedInie, wpisując Same Here. Y, I myślę, że to jest najlepsze źródło wyszukania nas na ten moment.
Super. Dzięki wielkie za rozmowę i mam nadzieję do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.
LinkedIn Local Katowice. Networking, biznes, relacje. Zapraszamy na kolejną edycję już wkrótce. Realizacja Duble Studio. Podcasty, które słychać dalej.